Laudetur Jezus Christus! Laudetur Sancta Maria! Laudetur Sancta Trinitas! Witam was, bratkowie. Zacznijmy od pytania do hierarchii, do tych resztek, które jeszcze pozostały. Jeżeli mówimy, że droga wskazana przez Ewangelię jest niemożliwa do wykonania albo zbyt trudna, to zachodzi pytanie, czemu służy Kościół? Jaką drogą nas prowadzi? Po co nam episkopaty, orzeczenia kongregacji wiary, jeśli ta droga jest zbyt trudna? Po co te wszystkie konferencje episkopalne, które nie kierują nas drogą Ewangelii, tylko burzą jej porządek? Niszczą dogmaty i ich orzeczenia wielowiekowe, niższymi rangami z soborami pastoralnymi. Zamieniają ustawy kościelne pod siebie, aby uniknąć trudu i wyrzeczeń na poczet Ewangelii i chwały Bożej. Po co ta mowa o ubóstwie, kiedy pasą się na naiwności ludzkich serc i żyją w przepychu, a sami dobrego przykładu nie dają? Chcą tylko pokoju, ale nie pokuty. Chcą się tylko kochać, ale nie nazywać grzech po imieniu. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, nie dajmy się na to nabrać. Wielu świętych pokazało, że trzymając się Ewangelii nie zbłądzimy. Dziś chcą mieć wszystko za darmo, nie ponosząc żadnego trudu. Te ustawy, które zmieniają bezużyteczne konferencje episkopalne, nie dają pasterze, tylko niszczyciele, którzy niszczą święty porządek Ewangelii i tradycji Kościoła Świętego. Ludzie ze świata, którzy nie szukają chwały Bożej, czci Najświętszej Maryi Panny, tylko własnego uwielbienia. Chcą, żeby ich uwielbiano. Dlatego stawiają sobie trony przed tabernakulum. O nie! Dopóki wasze myśli będą szły w kierunku świata, my się na to nie godzimy. Nasze myśli musimy zawierzać Bogu. Nasze myślenie i czyny muszą wywodzić się z Ewangelii, a nie z ustaw globalistycznych satanistów, do których nas przyciągają haniebne orzeczenia z episkopatu, które kierują nas na braterstwo ze światem i tolerancję na grzech i błąd. Dlatego dziś jest takie słynne i modne słowo: Szczęść Boże! Nie mówię, że to jest złe, gdy komuś tego życzysz w pracy.
Tylko szczęść Boże, zdrówka i pomyślności. A dlaczego nie mówili dziś się już Laudetur Jezus Chrystus? Wasze myśli kierowałyby się wtedy ku Bogu, a tak tylko przyziemnemu szczęściu. Duch Święty, który od Ojca i Syna pochodzi, tchnął w Kościół Chrystusa jeden język, jeden Kościół, jeden język Kościoła, by dzieci Boże na całym świecie, zgromadzeni na ofierze mszy świętej, na różnego rodzaju nabożeństwach mogli uczestniczyć w jednym języku otrzymanym od Ducha Świętego i rozumieli się nawzajem. Ci, którzy zabijają w nas, w naszych sercach Chrystusa i Jego prawo, niech nam nie mówią, że możemy być wolni, że możemy się zbawić inaczej. Ci, którzy nam tworzą inne prawo niż prawo Boże, niech nie mówią, że w ich prawie jest życie, bo tylko w prawie Bożym jest życie i zmartwychwstanie. Tylko w prawie Bożym człowiek może być człowiekiem i dzieckiem Bożym. Tylko w tym prawie jest ład i porządek. My znamy swoje prawa, bo wiemy, do kogo należymy i kto nam dał swoje prawo. Jezus Chrystus Bóg. Laudetur Jezus Chrystus. Jest to początek naszego zbawienia. Jest początkiem wszystkiego. Tak samo na słowa Laudetur Sancta Maria jest początkiem naszej drogi z Maryją do Jezusa, naszego Zbawiciela i naszego zbawienia. Na słowa Laudetur Jezus Chrystus wiemy, gdzie idziemy. Wiemy, kto jest naszym Królem, naszym Panem. Kto jest, to jest nasze dziedzictwo, droga i kierunek do Ojca w niebie. Posłuchajcie. Tam, gdzie nie można liczyć na sprawiedliwość, tam rodzi się cnota odwagi i wiary. Jeśli chcecie żyć w sprawiedliwości, niech się w was odrodzi odwaga i wiara w imieniu Jezus. Laudetur Jezus Chrystus i tylko w Nim będziemy żyć sprawiedliwie. Laudetur Sancta Maria, bo tylko z nią najpewniejsza droga do Syna Jezusa Chrystusa. Jako w niebie, tak i na ziemi. Laudetur Sancta Trinitas, niech będzie pochwalona Trójca Przenajświętsza.
Gdy będziemy wielbić i chwalić Boga, On, nasz dobry Ojciec, wie, co nam potrzeba najlepiej. Będzie nam tyle szczęścił, ile my będziemy Go wielbić, chwałę Mu oddawać, a przede wszystkim pełnić Jego wolę i zachowywać Jego przykazania i naukę Syna. I nie wstydźcie się przeżegnać, gdy widzicie krzyż. Składajcie naszemu Panu Jezusowi to pozdrowienie zawsze, kiedy jest taka możliwość. Laudetur Jezus Chrystus i Laudetur Sancta Maria, która do końca stała pod krzyżem. Wracajcie, bracia i siostry, pod krzyż i odbudujcie na nowo w waszych sercach Kościół Chrystusa, Kościół żywy, pełny Ducha Świętego. Nie wychodźcie z Kościoła. Ci, którzy mówią tylko Pan, Pan i Pan, nie używają imienia. A skąd wiemy, czy czasem do samego diabła nie mówią Pan? Nasz Pan ma swoje imię, Jezus Chrystus. Nasza matka to Najświętsza Maryja Panna, Regina Polonii, Królowa Polski. Wasz Bóg ma imię i zapamiętajcie to sobie. Nie wstydźcie się. Dzisiaj macie tyle wspólnot w Kościele. Wspólnota Pana, głos Pana, głos winnicy Pana, ale jakiego Pana? Nasz Pan ma imię. Jezus Chrystus. Wracajcie, bratkowie, wracajcie do prawdziwego pozdrowienia. Wybito nam wszystko. Nawet imię Jezus zastąpili na same Pan, bo to takie niepolityczne, wiecie, bo Jezus Chrystus kojarzy się z krzyżem i to już nie pasuje ani Żydom, ani muzułmanom, ani tam buddystom, wiecie. Ale Pan to tak pasuje do wszystkich. Nie dajcie się zwieść. Niech wam Pan Bóg błogosławi, bratkowie. A Matka Boża prowadzi po drogach Syna, do Syna, wąskimi drogami. I nie wchodźcie w żadne ruchy. Głos Pana, czy tam winnica Pana. W Polsce jest tyle krucjat różańcowych i od tego powinniście zacząć. Od Matki, z Matką, z Najświętszą Maryją Panną, iść do niej na duchowe wychowanie, wewnętrzne duchowe.
Ona będzie was kształtować jak małe dziecko od początku aż do góry. Przez różaniec, bo tam jest cała Ewangelia w różańcu zawarta. Tam jest Duch Święty. W sobotę jeszcze wam pokażę, albo w niedzielę, jak Pan Bóg da, końcówkę drugiej części z Sanoka. Będziecie bardzo zdziwieni. Oj, bardzo. To do usłyszenia. A tu tako mało przestroga do osób z moich stron i okolic i z drugiej strony Polski. Jeżeli chcecie, by się na mnie wypełnił psalm 56, to uważajcie, żeby czasem się on nie obrócił przeciwko wam. Bo ja wiem, ja wiem.